Się mnie przyszła paczka z Alixa i dostałem oto takie płyty. Strażak sam zimowy biznes. Plus dodatkowo na płycie jeszcze historię. Płyta zawiera film pełnometrażowy plus historię. Trzęsienie ziemi, wielka wyprzedaż i uroczysta kolacja. Następna. Strażak sam każdy chce być bohaterem i przyjęcie z fajerwerkami. 3 VCD z 16 roku. Płyta pierwsza, VCD pierwsza zawiera każdy z bohaterem sam ich ogniu, jest płomienne zorze, jest a przyjęcie z fajerwerkami, stopy wody pod kilem, nieozbezpieczone dziecko, pomocnik mamy, kocia magia, kolor czerwony to ważna rzecz. To są miejsca na dwa dyski. O! Właśnie przyszedł do mnie budowniczy. Jest nowa seria, projekt Zbuduj to, wielki plan. Płyta zawiera film pełnometrażowy plus dwie historie. Początek budowy w Dolinie Słoneczników i Marta urządza przyjęcie. O, jest ta. Bo budowniczy projekt Zbuduj to. Jest tata Boba. Nowa seria odcinków. Płyta zawiera Dzik nie ma gdzie spać, Krótkofalówka betoniarki, budowniczy oszczędny od zaraz. Jest tata Boba i budowniczy niespodzianka dla Marty. Odcinki z nowej serii. Chyba, że trafiło się coś przypadkowego. Chlap, chlap, chlap i przygoda na wyspie Mgieł. Dwie filmy na dwóch płytach wideo CD. Płyta zawiera, VCD zawierają Chlap, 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 śliski sodor, sodor śniegu, zabawa niska, mały dom, gwizdek Tomika i najwspanialszy prezent.
Tu jest. To są miejsca na dwa dyski. A teraz czas na prawdziwy hit. Bo uda mi się czas jakiś zimowe zabawy śnieg z łódką prosto na wideo CD. Ja mam również wersję na DVD, którą miałem na Mikołajki. A teraz czas na kilka świątek Pepek. Jedna od Media Service i jedna od wydawnictwa STI. 1, 2, 3, 4, 5 od STD Film. Ta pierwsza jest od Media Service Zawada. Wydarzenia. Zielone miasteczko, koszykówka, konik złotogrzywy, znów cienie, Narodowy Dzień Pokoju, gra na deszczowy dzień, dzieci, mamy królik, zgubione kluczyki, ogródek Pepy i królika, kangur, kapitan tato pies, dinozaur, park dinozaurów, Jajka i królika. A teraz czas na STD film. Świnka Peppa i samochód pana Lisa. Odcinki z serii czwartej. Samochód Analisa oraz gwizdanie, komputer, dziadka Świnki, grota Świętego Mikołaja, odwiedziny Mikołaja, potrząsanie, grzechotanie i uderzanie, lekcja gimnastyki, papierowe samochody, stań dziadka królika. Jak to się otwiera? Tak wygląda płyta. Jeszcze, którą miałem na opisie. Inaczej, da bajeczki do biblioteczki. Świnka Peppa i Straż Pożarna. Płyta zawiera Straż Pożarna oraz kasę Edra. Samochód kempingowy, wakacje na kempingu i Teddy pobawić, pranie, Miss Teddy, kurczęta, braci Świnki, Złota Rybka. O! To tak wygląda płyta. O! To Świnka Peppa Gwiazdy. Płyta zawiera kilka odcinków. Wycieczka z takiej natury, i z babci i dziadka Świnki, kłótnia, szafka na zabawki, Rebeka Królik, kapitan Tatuś Świnki, brak prądu, Piłeczka, urodziny tatusia Świnki, nocowanie i mrożący dzień. O co to? Ta płyta była odwrócona do góry nogami. Jest to samochód kempingowy na VCD. Płyta zawiera kilka odcinków, również z opisu TV. Samochód kempingowy, praca i zabawa, tęcza, kasę Edra, praca i zabawa, tęcza, kasę Edra, która była na płycie Straż Pożarna i biblioteka. Jeszcze urodziny dla niego. Odcinki z trzeciej serii. Płyta zawiera ten urodziny dla niego, tęcza z samochód kempingowy, kompost, księżniczka Pepa z pociągiem, Święta Talentu, Dziadek Świnka na placu zabaw, wesołe miasteczko i roboty drogowe. To by było prawie.